Boxdel wyrzucony z Fame MMA, a w tle rozmowa z kolejną nieletnią. Młody Ukrainiec prowadzi absurdalnie niebezpieczne rajdy po Warszawie i streamuje to wszystko na Twitchu. I policjanci uniewinnieni w sprawie oddania strzałów do chorego psychicznie mężczyzny. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Sorry za jednodniowe opóźnienie, ale po prostu wczoraj wróciłem dopiero z Wrocławia ze szkolenia, byłem późno w domu, więc nie miałem jak nagrać dla was przeglądu, więc przegląd wjeżdża dzisiaj.
No i nie podobasz mi się.
I zaczynamy wiadomościami z Warszawy, czyli mowa tutaj o młodym Ukraińcu, który streamuje sobie na Twitchu swoje poczynania na warszawskich ulicach. Właściwie to streamuje swoje, według mnie, nawet przestępstwa, które tam popełnia. Dlaczego mówię o przestępstwach, a nie wykroczeniach, to o tym powiemy sobie zaraz. No w każdym razie wywołało to falę komentarzy w internecie i falę oburzenia, bo jak wiecie doskonale i nie jest to tajemnicą, ale jeżeli ktoś płci męskiej, który jest młody i zdrowy, ze wschodu popełnia jakieś czyny zabronione na terytorium naszego kraju, no to ten odbiór społeczny jego czynu zabronionego jest zdecydowanie gorszy niż zrobiłaby to inna osoba. Czy słusznie, czy niesłusznie, dajcie mi znać w komentarzach. Chodzi mi tutaj głównie o tę sytuację, że nie jest u siebie w kraju i gdzieś tam nie stawił się do tego, żeby bronić tego swojego kraju, tylko po prostu siedzi u nas i popełnia różne tam czyny zabronione. I ja sobie totalnie zdaję sprawę z tego, że ta osoba może mieć na przykład taką naszą kategorię D i być niezdolna po prostu do służby wojskowej, totalnie to czaję, bo to, że ktoś wygląda na zdrowego, wcale nie oznacza, że musi być zdrowy. Wiecie, o co mi chodzi? Chodzi mi po prostu o społeczny odbiór tego, jak to tam wygląda. No i pudelek naszych czasów, czyli Bób, pisze tak. Streamują na Twitchu rajdy po Warszawie. Polak skopał im samochód. Przyjezdni streamują niebezpieczne przejazdy przez Warszawę i inne polskie miasta, prawie potrącając ludzi. Kanał Indianoch zwracał na siebie uwagę od dłuższego czasu, teraz jednak granica została przekroczona i to tak wyraźnie. Osoby odpowiedzialne za kanał po prostu zaczynają stwarzać coraz większe zagrożenie, czując się bezkarnie. Tam w dalszej części artykułu jest napisane, że Twitch i generalnie te portale nic sobie z tego nie robią. No nie jest to aktualna sprawa, ponieważ Indianoch został zbanowany na Twitchu. Z tego, co w ogóle widziałem, jak sobie wejdziecie na jego Twitcha, to ten kanał jakby wisiał, ale gdzieś tam ci inni streamerzy, inni twórcy komentarzy mówią, że to nieprawda, więc nie wiem, o co chodzi tak do końca. Mi to nie wygląda na zbanowany kanał na Twitchu, szczerze mówiąc. Chyba że to był jakiś krótkotrwały ban, ale szczerze mówiąc, po tym, co możecie zobaczyć, to tutaj to się nie nadaje na krótkotrwały ban, tak jak w przypadku, nie wiem, streamerów, którzy opowiadają o broni i tak dalej. Zdarza się wyłapać takiego krótkotrwałego bana. Twitch jest bardzo taką, no powiedzmy, pluszową platformą.
Niech warte.
Chyba że chodzi o pokazywanie cycków na wierzchu i jawne oszukiwanie odbiorców w ten sposób, że na przykład ktoś mówi o tym, że karmi piersią, a robi tutaj typowo erotyczny content. No w każdym razie dalej możemy przeczytać tak. Mężczyzna przechodzi przez ulicę, a kierujący ma pretensje, że śmiał przechodzić na zielonym świetle. Ta sytuacja sprawiła, że społeczność Twitcha powiedziała dość. Nastąpiły masowe zgłoszenia kanału, które wprost łamie regulamin platformy. Czasem inni kierujący dawali im nauczkę, ale jak widać na niewiele się to zdało. Tak i w ogóle ten gość jeszcze tam się śmieje z policji polskiej, To jakby jawnie kpił z naszego porządku prawnego, dlatego cały czas mam nadzieję, że ta sytuacja trafi do sądu, bo naprawdę ludzie za większe pierdoły potrafili dostawać kary aresztu, a kiedy mamy udokumentowane tak naprawdę przez całego zainteresowanego, można powiedzieć, te wszystkie jego czyny zabronione i jeszcze jego takie lekceważące podejście do naszego prawa, no to sorry, według mnie tutaj nic innego niż sprawa w sądzie nie powinna mieć miejsca, bo na mandat to się absolutnie nie nadaje.
Nie.
No i tutaj możemy sobie zobaczyć jego konto na Twitchu. Próbowałem znaleźć te takie najbardziej, powiedzmy, kontrowersyjne nagrania u niego w klipach, ale są tylko klipy zszotowane przez ludzi, nie ma tych klipów, o których jest mowa. Oczywiście gdzieś tam na YouTubie można do nich dotrzeć, ale na Twitchu ich nie widzę. Tutaj jest jeszcze konto tego pana. No widać, że to jest taki, może takiego chłopaka w Polsce, jakbyście chodzili dalej do liceum, nazwalibyście bananem na pewno. <laughs> Słuchajcie, znam masę ludzi, którzy mają bogatych starych, są naprawdę zajebistymi ludźmi, ale jeżeli ktoś po prostu robi zwykłą drogową bandyterkę, bo inaczej się tego nazwać nie da, no nie da się tutaj wybronić jakimkolwiek sensownym argumentem. Oczywiście padł najbardziej uniwersalny argument w takiej sytuacji, że tam, bo ten pan jest w ogóle obrażony, jest mega urażony tym, że ludzie się do niego przypierdzielili i coś tam próbują mu robić koło dupy. I stwierdził, że to jest absolutny atak tutaj na jego ukraińskość i tutaj ci ludzie po prostu do niego się tak przypierdzielili, bo jest Ukraińcem i to jest chyba nawet dokładny cytat z tego pana, bo jest z Ukrainy i ma fajne samochody i to jest powód, dlaczego Polacy go tak nie lubią. No nie, no właśnie nie, panie Indianoch, ponieważ panie Olegu Horbenko, bo tak się pan nazywa, panie Olegu, czy panie Oleg. Myślę, że tutaj powód jest bardziej prozaiczny. Myślę, że chodzi o to, że po prostu może pan potencjalnie kogoś zabić na polskich ulicach i nie za bardzo ludzie, którzy mieszkają w tym kraju i to też na w sumie niezależnie od narodowości, czy jest to Polak, Ukrainiec, czy ktokolwiek inny, który tutaj mieszka, nie chciałby chyba zginąć pod kołami pana samochodu, więc jest to po prostu głupie i w tym momencie, szczerze mówiąc, życzę temu panu zarzutów, na przykład z artykułu 160 kodeksu karnego, czyli narażenie człowieka na niebezpieczeństwo. Kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Naprawdę polecam wam taką pracę domową, wam zadaję. Pooglądajcie sobie filmy pana Olega, bo szczerze mówiąc nie chce mi się ich tutaj wrzucać, bo nie wiem, czy mi nie zdemonetyzują filmu, ale jest tam taki film, jak na przykład Oleg prawie potrąca pana na pasach i potem ma w ogóle do niego pretensje, że przechodził na zielonym, coś tam wyzywa go w samochodzie. Są zdjęcia, jak lawiruje pomiędzy innymi samochodami w Warszawie. No jest to skrajnie niebezpieczne i na przykład jest taki pan jak Frog, który ostatecznie dostał zarzuty za taką jazdę i szczerze mówiąc temu panu życzę tego samego. I nie, absolutnie nie ma to nic wspólnego z tym, że ten pan jest Ukraińcem, powiem to raz jeszcze, bo jeżeli tak by się zachował Polak, Amerykanin, Niemiec, ktokolwiek by był w Polsce, powinien odpowiadać dokładnie tak samo. Zanim przejdę dalej, to zapraszam na nafali.co.pl, bo właśnie z naszym klasycznym milicyjnym polonezem wleciały bluzy.
Na sklep, więc jeżeli chcecie się wyposażyć w taki ciuch z klasyką polskiej milicji, to wbijajcie na fali.co.pl, link w przypiętym komentarzu i w opisie filmu. I kolejna sprawa z Warszawy, sprawa bardzo poważna, ponieważ dwóch policjantów zostało bardzo poważnie rannych. Sytuacja dotyczyła interwencji wobec osoby, która miała przy sobie maczetę. Zaatakował maczetą policjantów, ci użyli broni, mężczyzna nie żyje. I Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego Meditrans w Warszawie, swoją drogą kilku moich znajomych tam pracuje. W nocy dramatyczne sceny na Mokotowie. Zaatakował policjantów maczetą, został kilkukrotnie postrzelony. Po godzinie 22 w jednym z mieszkań na ulicy Jana Bytnara Rudego w Warszawie doszło do scen jak z gangsterskiego filmu. 35-letni, bardzo agresywny mężczyzna zaatakował maczetą interweniujących w mieszkaniu policjantów. Padły strzały. Na miejsce zdarzenia dyspozytor wysłał dwa zespoły ratownictwa medycznego Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego Meditrans w Warszawie oraz dodatkowych policjantów z Policja Warszawa. Na miejscu zdarzenia ratownicy zastali trzy ranne osoby. Dwóch policjantów z ranami ciętymi od zadanych uderzeń ostrym narzędziem w okolicy podudzia oraz mężczyznę z kilkoma ranami postrzałowymi, m.in. w okolicach brzucha. Natychmiast przystąpiliśmy do medycznych czynności ratunkowych. Wszyscy pacjenci ze względu na obrażenia decyzją kierownika ZRM zostali przewiezieni do szpitali. Na SOR jednego z nich doszło do zatrzymania krążenia u postrzelonego pacjenta. Na miejscu zdarzenia pracują służby dochodzeniowo-śledcze oraz prokurator. Nie ma czegoś takiego jak służby dochodzeniowo-śledcze, to jakiś potworek językowy tutaj. Policjanci dochodzeniowo-śledczy albo policjanci z jakiegoś pionu kryminalnego i prokurator. Nie ma czegoś takiego jak służba dochodzeniowo-śledcza, jakaś osobna, eksterytorialnie wydzielona z policji organizacja, która zajmuje się prowadzeniem postępowań przygotowawczych. No nie ma czegoś takiego.
O, jaki ty kurwa mądry jesteś.
No i tutaj wiadomo, teraz będzie całe postępowanie na pewno dotyczące użycia broni palnej i pragnę wyprzedzić wszystkie komentarze, że łe, w Stanach to by w ogóle im nagrody dali, by już ich do domu wypuścili tych policjantów a teraz w Polsce na pewno pójdą do więzienia na 300 tysięcy lat za to, że strzelali na służbie i tak dalej.
Otóż nie.
No po pierwsze to nikt tych policjantów na pewno nie trzyma, ich nikt nie zatrzymał, są wolnymi ludźmi, bo nie zrobili nic złego według mnie. Sprawa druga jest taka, że to jest normalna procedura również w Stanach, że zawsze jest postępowanie wyjaśniające w takiej sytuacji. Nawet ci policjanci bardzo często w Stanach po prostu idą na takie administration's leave, czyli takie jakby L4 bez L4, żeby po prostu nie przychodzili do pracy w sytuacji, kiedy jest toczone wobec nich jakieś tam postępowanie wyjaśniające, więc nie, to jest nieprawda i szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, nawet w kontekście innego newsa, który będzie dzisiaj w przeglądzie właśnie odnośnie umorzenia postępowania wobec policjantów, którzy tam gdzieś zastrzelili mężczyznę, który był niepełnosprawny umysłowo, no to nie wyobrażam sobie, żeby nawet w naszych realiach prawnych ci policjanci mieli jakiekolwiek konsekwencje z tego. Wspomnijcie moje słowa zresztą i no tutaj przede wszystkim dużo zdrowia życzę tym policjantom i mam nadzieję, że policja o nich zadba, bo wydaje mi się, że prawnie tutaj nic nie grozi, ale chodzi mi tutaj głównie o jakieś tam obciążenie emocjonalne, psychiczne, no bo pozbawienie kogoś życia, nawet jeżeli działać zgodnie z prawem, to nie jest niczym, niczym przyjemne. Szabrownicy z Lądka Zdroju zatrzymani. I tutaj, moi drodzy, jest sytuacja bardzo taka niecodzienna, ponieważ został wobec nich zastosowany tryb przyspieszony, co jest rzeczą naprawdę niecodzienną. Nagrywałem nawet o tym TikToka. Szabrownicy z Lądka Zdroju zatrzymani. Błyskawiczny proces i surowa kara. Dwóch mężczyzn podejrzanych o szabrownictwo w Lądku Zdroju, przez który wcześniej przyszła fala powodziowa, zostało zatrzymanych w tej miejscowości. Policja podała, że 64-latek i 37-latek weszli do uszkodzonego przez wodę sklepu, a następnie ukradli alkohol i produkty spożywcze. Jeden z nich usłyszał już surowy wyrok. I tutaj na dole możemy przeczytać: w czwartek mężczyźni z Lądka Zdroju usłyszeli zarzuty za kradzież zuchwałą. W sprawie 64-latka sąd orzekł karę pół roku bezwzględnego pozbawienia wolności, a drugi z mężczyzn poszukiwany za wcześniej popełnione przestępstwo również trafił do aresztu. Kradzież szczególnie zuchwała. Ciekawa instytucja w naszym kodeksie karnym, ponieważ jest to instytucja w miarę nowa. Polega to krótko mówiąc na tym, że jeżeli popełnicie jakieś takie skurwysyństwo <laughs> swoją kradzieżą, które jest naprawdę skrajnie społecznie nieakceptowalne, to po prostu sąd może uznać, że nawet jeżeli ukradliście coś za złotówkę, bo kradzież jest czynem przepołowionym, tak? Czyli tam do 800 zł popełniacie wykroczenie i możecie normalnie dostać za to mandat, powyżej popełniacie przestępstwo. No to wtedy ta cena nie ma znaczenia, tutaj jakby wartość tej szkody, którą wyrządziliście. Czyli nawet jak ukradliście jakoś szczególnie zuchwale cukierka za 10 groszy, to wtedy i tak popełniacie przestępstwo. No tutaj chyba nikt nie ma z nas wątpliwości, że kradzież powodzianom, którzy naprawdę stracili dorobki całego swojego życia, domy, firmy, czasami bliskich, i wy postanawiacie ukraść im jeszcze coś dodatkowego, no to chyba jest to kradzież szczególnie zuchwała, dlatego ten pan dostał taki wyrok. I naprawdę w przypadku kradzieży wyrok bezwzględnego pozbawienia wolności, tym bardziej jeżeli to była pierwsza kradzież, no to nie jest często spotykaną sprawą, ale druga sprawa, która nie jest często spotykana, to tryb przyspieszony, bo tryb przyspieszony najczęściej stosuje się w przypadku jakichś rozrób stadionowych, w przypadku obcokrajowców, a tutaj mamy tryb przyspieszony zastosowany w takiej sytuacji. A jeżeli chodzi o tego drugiego pana, to jeżeli on był poszukiwany, to po prostu zostanie doprowadzony do aresztu, czy tam do zakładu karnego celem odbycia tej kary, która była zasądzona, i pewnie w toku odsiadywania kary dołożą mu jeszcze inną karę. Często tak się robi. Ołeksandr Usyk. Nie wiem, czy kojarzycie pana boksera. I tak wiem, w TikToku powiedziałem z rozpędu, że jest to zawodnik MMA. Wiem o tym, że to jest bokser, mówiłem to już potem na moim live'ie, bo mi to wytykaliście. Mój błąd, faktycznie mój błąd. W każdym razie został on na krótko zatrzymany w Krakowie. Ołeksandr Usyk zabrał głos w sprawie zatrzymania. Szacunek dla polskich funkcjonariuszy. Mistrz świata w wadze ciężkiej, ukraiński bokser Ołeksandr Usyk został na krótko zatrzymany na krakowskim lotnisku Balice. W sprawie niemal natychmiast głos zabrał wiceminister spraw zagranicznych Ukrainy, a nawet sam prezydent Wołodymyr Zełenski. Sam bokser już po zwolnieniu wyraził szacunek dla polskich funkcjonariuszy. No i moi drodzy, ja tutaj mam trochę info z podlady, że tak powiem. I dzisiaj będzie o tym nawet post na Instagramie, więc może nie będę sobie spoilerować. Zapraszam wszystkich na mojego Instagrama jakoś w godzinach takich wczesno popołudniowych, no może powiedzmy postaram się koło trzeciej wrzucić tego posta, ponieważ mam relacje bezpośrednio od strażników granicznych, którzy tam byli i nie, wcale nie jest to takie malutkie nieporozumienie i tam gdzieś wtedy padł Usyk, bidny był i ten jego kolega tam też coś, też był bidny, a tutaj strażnicy graniczni tutaj byli niemili dla nich. No nie, no właśnie jak się zresztą dowiecie za niedługo ode mnie, to tutaj zamieszanie jest trochę grubsze i wydaje mi się, że niektórzy strażnicy graniczni wyżej postawieni, którzy tam byli, nadawaliby się na zarzuty i w ogóle, no wcale nie małe wydarzenie dyplomatyczne, że tak powiem, ale tak jak mówię, wrzucę wam o tym info troszeczkę później, teraz taki mały teaser wam zarzucam. Swoją drogą to Usyk tutaj niby wyraził szacunek dla naszych służb, ale wydaje mi się, że to jednak troszeczkę tak prześmiewczo powiedział, więc no nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A tutaj mamy kolejnego, bardzo wschodnio dzisiaj jest, mamy kolejnego pana ze wschodu, który w Warszawie postanowił narobić dymów repliką pistoletu na balkonie. Pijany 19-latek wymachiwał bronią na balkonie. Zatrzymali go kontrterroryści. Stołeczni kontrterroryści obezwładnili i zatrzymali 19-latka, który groził policjantom i mieszkańcom bloku przy ulicy Kochanowskiego. Policjanci w mieszkaniu zabezpieczyli przedmiot przypominający broń oraz mefedron. Zgromadzony przez bielańskich policjantów materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie młodemu mężczyźnie zarzutów za posiadanie narkotyków oraz groźby karalne wobec funkcjonariuszy poprzez kierowanie w ich kierunku przedmiotu przypominającego broń palną oraz oddawanie strzałów w ich kierunku, przy czym naraził osoby na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. W porozumieniu ze Strażą Graniczną i Żoliborską Prokuraturą 19-latek został deportowany. A wiem, że to powtarzam, ale po prostu sposób pisania artykułów przez kryminalki czasami aż mnie kuje w oczy. To jak Kazik śpiewał, jest tak brzydko i brudno, że pękają oczy. No to mniej więcej mam taki feeling, jak to czytam. Sprostujmy parę rzeczy. No to tak, wymachiwał bronią, czy wymachiwał przedmiotem przypominającym broń? Bo ja wiem, że broń będzie się fajniej czytało w nagłówku. To tutaj kompletnie rozumiem kryminalki, bo ja też czasami używam jakichś clickbaicików, niestety trzeba walczyć o odbiorcę. Sprawa druga. Groźby karalne wobec funkcjonariuszy poprzez kierowanie w ich kierunku przedmiotu przypominającego broń. Tak wyglądają groźby, tak można wobec kogoś groźby stosować, że się do niego broń wyceluje i to już jest groźba. No tak nie wygląda to, jak już to może jakieś zmuszenie do określonego zachowania. Ja tutaj oczywiście gryzę rękę, która mnie karmi, bo ja używam tej strony kryminalki bardzo często, ale nie wiem, po raz kolejny chyba nie przestanę apelować, dopóki nie zmienicie jakiegoś swojego redaktora czy konsultanta. Przepuszczajcie przez jakiś filtr te wiadomości, <laughs> które wrzucacie, albo konsultujcie to z kimś. No w każdym razie jestem zaskoczony, że w ogóle pan został deportowany, bo naprawdę jest ciężko deportować osobę ze wschodu, tym bardziej osobę z Ukrainy, bo tam trwa wojna i no nie wygląda to dobrze ze strony dyplomatycznej, to po pierwsze. Po drugie, administracyjnie to jest dość ciężkie. Ale spoko, no według mnie nie ma miejsca w naszym społeczeństwie dla takich ludzi, którzy robią to w taki sposób, jeszcze zagrażają bezpośrednio naszym służbom i to w kraju, który graniczy z krajem, gdzie jest wojna. Wiecie, no nie jest to sytuacja, na którą powinniśmy przyzwalać, a fakt faktem jest, że tych deportacji wykonuje się naprawdę Mało. Tutaj news, który pokazuje, że staruszkowie, którym chcemy pomagać, nie do końca są takimi uroczymi osobami, na które wyglądają i trzeba się naprawdę pilnować, żeby nie zginąć przy tym, jak pomaga się swojemu 84-letniemu sąsiadowi. Starszy pan poprosił sąsiada o pomoc, a potem wbił mu nóż w plecy. Myślał, że został okradziony. Policjanci z Kłomnic zatrzymali 84-latka, który nożem kuchennym zranił w plecy swojego sąsiada. Mężczyzna w stanie zagrożenia życia trafił do szpitala. Krewki senior odpowie teraz za usiłowanie zabójstwa. Sprawa wyglądała tak, że 84-letni pan postanowił poprosić swojego sąsiada, z którym graniczy działka w działkę, żeby tamten pomógł mu wrzucić węgiel. No, co jest sprawą całkiem zrozumiałą, no bo wrzucenie iluś tam metrów węgla, jak się ma 84 lata, domyślam się, że jest zadaniem dość ciężkim. Nawet dla młodego, sprawnego człowieka jest to zadanie wymagające fizycznie. Sam mieszkałem przez długi, długi czas, przez większość mojego życia w domu jednorodzinnym, który był opalany węglem i zgadnijcie, kto musiał ten węgiel wrzucać? No, musiałem to robić ja. Więc nie było to moje ulubione zajęcie, więc wiem doskonale, z czym to się je. Ale kiedy pan już zakończył swoją pracę i pomógł swojemu sąsiadowi, no to wrócił na swoją posesję. Wydaje mi się, że tutaj w grę wchodzi jakaś demencja, no bo nie wiem tak naprawdę co innego. Pan sąsiad zorientował się, że chyba ktoś mu gwiznął parę stów i poszedł z nożem do swojego sąsiada i ożenił mu kosę w plecy. I kiedy przyjechali policjanci na miejsce, pan po pierwsze był dość zaskoczony, że policjanci przyjechali, natomiast przyznał się do tego, że tak było, więc trochę mi się to kłóci, no bo nie wiem, jak był zaskoczony, ale się do tego przyznał. To myślał, że nie przyjadą ci policjanci, jak walną swojego sąsiada nożem. Okazało się, że on tą kasę cały czas przy sobie miał, tylko w kieszeni koszuli.
Czyli mamy, kurczę, kłopot.
No i teraz sytuacja trochę słaba, bo nikt mu niczego nie ukradł, a chłop <laughs> dostał kosę. Mimo wszystko mam nadzieję, że pan to przeżył, a tamten pan za to odpowie, no bo odpowie jak odpowie, no pewnie gdzieś tam za to odpowie, tylko że też pytanie, czy ten pan po prostu nie jest chory i nie trzeba się nim jakoś zająć. No, a na ten moment to zajmie się nim raczej Ministerstwo Sprawiedliwości. Myślę, że ważniejsze w tej całej sytuacji jest to, żeby tamten facet się z tego wylizał, no bo to jest tak absurdalnie głupia sytuacja, że naprawdę no nie fajnie byłoby zginąć w tych okolicznościach. O, i tutaj sprawa, która była w zeszłym roku mega, znaczy w zeszłym roku, bo ta sprawa to się ciągnie już bardzo długo, ale w zeszłym roku jakoś było takie wznowienie tego wszystkiego, tego tematu. Mianowicie nie wiem, czy pamiętacie, w Poznaniu była taka sytuacja, kiedy policjanci strzelali do chorego psychicznie mężczyzny, oddali chyba 17 strzałów, tylko kilka w niego trafiło i tam w ogóle były jaja, bo tam było mega grubo wypowiad, wszyscy ich skreślili, wszystkie media, że w ogóle egzekucja na chorym chłopie, to, że ten chłop miał mieć nóż i tam w ogóle atakować ludzi, to oczywiście to już się nie liczyło, nie? Tylko liczyło się to, że ci policjanci do niego strzelali. Policjanci zostali uniewinnieni w sprawie oddania strzałów do chorego psychicznie mężczyzny. A swoją drogą nie za bardzo lubię tą stronę, to jest chyba Na pierwszej linii? Tak, na pierwszej linii Blogspot. Oni są strasznie tacy związkowi i no. Znaczy nie mówię, bo tutaj akurat związki zrobiły zajebistą robotę. Ja tutaj generalnie nie lubię związków ideologicznie, ale no ta strona taka trochę propagandą mi czasami zalatuje. Dzięki objęciu funkcjonariuszy członków Związku Ochroną Prawną przez ZW NSZZ policjantów województwa wielkopolskiego policjanci OPP w Poznaniu zostali uniewinnieni po głośnym zdarzeniu w dniu 3 czerwca 2021 roku z użyciem przez funkcjonariuszy broni służbowej wobec osoby chorej psychicznie na ulicy Gorzysława w Poznaniu. NSZZ policjantów pokrył koszty zastępstwa procesowego oraz koszt prywatnej opinii biegłego wynoszące kilkanaście tysięcy złotych. W tej sprawie również komendant wojewódzki policji stanął na wysokości zadania i wsparł finansowo funkcjonariuszy. To pokazuje, że związek i strona służbowa mogą być skuteczne w zakresie ochrony prawnej swoich funkcjonariuszy i jednocześnie członków związku. To tak dla malkontentów i krytykantów. W sensie związek ma tyle za uszami, że to, że wybronili policjanta, to akurat są od tego jak dupa od srania, więc nie wiem, gdzie flex. Słowa podziękowania należą się mecenasom, Leszkowi Cieślakowi, bla bla bla. Mężczyzna, do którego strzelali policjanci, według ich relacji miał zachować się agresywnie, miał rzekomo także grozić im śmiercią. Z powodu choroby psychicznej postrzelonego mężczyzny prokuratura zdecydowała się w stosunku do niego umorzyć postępowanie. W kierunku mężczyzny oddano 17 strzałów, z czego w pobudzonego chorego psychicznie mężczyznę trafiło tylko kilka. No więc jeszcze raz, nie wiem tutaj gdzie do końca flex, bo jesteście od tego jak dupa od srania, żeby bronić policjantów, a takie dodatkowe flexowanie się tym, o ile tutaj pieniędzy wydaliście z tym, jeszcze podniesieniem tego, że to było kilkanaście tysięcy złotych, nie wiem, czy to było potrzebne, ale nie można odmówić tego, że działanie było skuteczne i naprawdę szacun i dla przełożonych, i dla związków w tej sytuacji. I jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, że tutaj wobec policjantów zostało umorzone to postępowanie, bo szczerze mówiąc myślałem, że zrobią jakąś pokazówę i tych policjantów spiszą już na straty. No i kolejna sytuacja z Boxdelem. Kolejna sytuacja z Boxdelem, ponieważ Boxdel został w końcu usunięty z Fame MMA. I szczerze mówiąc na początku myślałem, że to jest kolejny jakiś bejcik, jakieś zagranie, bo wiecie, Boxdel tam sobie zmieniał te opisy na Instagramie, że ex-włodarz Fame MMA, potem, że nie. Potem Fame wrzucał na relację, że dziękują za 6 lat współpracy z Boxdelem, potem to jeszcze szybciej usunął niż to wrzucił. No w każdym razie na przeglądzie sportowym możemy przeczytać tak. Boxdel WYRZUCONY Z Fame MMA. To dla niego początek fatalnych wieści. Niedawny film Sylwestra Wardęgi najprawdopodobniej zebrał kolejne żniwo. Druid ujawnił w nim nieodpowiednie zachowania jednego z właścicieli Fame MMA, Michała Boxdela Barona, który wysłał kilka lat temu zdjęcie przyrodzenia 14-letniej dziewczynce oraz wykazał, jak ten zachowuje się za plecami swoich przyjaciół. Kilka dni temu federacja dodała grafikę, która podziękowała Boxdelowi za 6 lat, ale po chwili zniknęła ona z sieci. Teraz dowiedzieliśmy się, że na łamach Super Expressu, że Baron żegna się z federacją. Przekazał to współwłaściciel firmy Krzysztof Rozpara. A to dopiero początek nieprzyjemnych informacji dla byłego włodarza. W piątek Federacja Fame MMA poinformowała, że po 6 latach Boxdel ją opuszcza. Baron był z nią od samego początku i stworzył Freak Fighty w Polsce. Plotki mówiły o tym, że otworzy on własną federację pod szyldem Fame, ale wiemy już, że to się nie wydarzy. Z uwagi na zaistniałą sytuację nie widzimy możliwości dalszej współpracy z Michałem. Pozostali włodarze nie byli w stanie dojść do porozumienia dotyczącego sposobu przejęcia udziałów, które obecnie należą do Michała. W ocenie zarządu federacja ma podstawy prawne do przymusowego umorzenia udziałów należących do Michała i takie procedury zostały uruchomione.
W związku z powyższym zarząd podjął decyzję o zawieszeniu wypłaty jakiejkolwiek dywidendy do czasu zakończenia niezbędnych procedur. No od razu mówię, że będzie to trwało lata, o ile w ogóle to się uda. Zresztą w innej relacji Fame dawał to do zrozumienia, że oni sami nie wiedzą, czy to się uda, czy uda się Boxdela po prostu pozbawić siana, bo to jest ładne ubrane w słowa to umorzenie tam udziałów i tak dalej, po prostu zabranie mu pieniędzy i nie oddanie mu tych pieniędzy, które zarobił. Takie rzeczy się ciągną latami w sądach, a wątpię, żeby to się udało ustalić jakoś poza drogą sądową, na drodze na przykład jakiegoś porozumienia między prawnikami Boxdela i prawnikami Fame'u. To się według mnie nie uda. Ale tutaj szalony reporter wyciąga jeszcze coś takiego, że Boxdel parę dni w ogóle przed tym wszystkim, jak to wyciekło i przez tą całą akcją z Fame MMA, gdzie tam został rzekomo usunięty z tego wszystkiego, to Boxdel dalej pisał z jakąś tam laską i w ogóle to, w jaki on lekki sposób do tego podchodzi i że on dalej jakby nie widzi całej powagi sytuacji, no to jest dla mnie aż niesamowite. Pomyślałeś chociaż sekundę, jak ja się czuję, gdy robisz sobie show i zabawę z jednej z największych traum w moim życiu? Dla ciebie to jakaś gierka, a jak z konsekwencjami tego muszę żyć całe życie i jeszcze oglądać, jak się tym zabawiacie. Bo nie da się przed tym uciec, na ulicy jak przechodzę, nawet słyszę, jak ludzie o tym mówią. Ale jaka trauma? Ja nic kurwa nie wiem o twojej traumy. No właśnie. No nie wiem, cała sytuacja, cała drama w ogóle na linii Wardęga-Boxdel trwa. Zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie, ale wydaje mi się, że to już jest tak wymęczony temat, że nikt nie bierze tego na serio. No cóż, w każdym razie standardowo wszystkim życzę sprawiedliwości. Was zapraszam na fali.co.pl, na Instagrama, TikToka. Trzymajcie się i hej.